Dzisiaj odmieniamy bezpieczeństwo przez wszystkie przypadki. Dyskutujemy o stanie naszej armii, o stanie naszego uzbrojenia, ale nie będziemy mieli kim i jak bronić Polski, jeśli będzie nadal spadać dzietność, a dzietność spada między innymi przez brak dostępu do mieszkań. Bezpieczeństwo państwa to także odporność tego państwa, odporność na kryzysy, odporność w tworzeniu instytucji, którym obywatele mogą zaufać. Budowanie państwa, w którym można bezpiecznie planować przyszłość. Kryzys na rynku mieszkaniowym to bezpieczeństwo zaburza w równym stopniu, co obecne kryzysy geopolityczne, jeśli nie większym, bo przekłada się bezpośrednio na konkretne plany i codzienne życie młodych ludzi, ale też nieco starszych obywateli. W tym miejscu chcę Państwu powiedzieć bardzo wyraźnie. Jako kandydatka na prezydenta deklaruję, że zawetuję każdą ustawę, która będzie po raz kolejny proponowała dopłaty do kredytów z publicznych pieniędzy. Takie propozycje kończą się tylko tym, że rosną ceny mieszkań, a zwykli ludzie mają utrudniony dostęp do dachu nad głową. Będę za to wspierać aktywnie wszelkie projekty mające na celu zwiększenie finansowania dopłat do budowy mieszkań na wynajem. Takich preferencyjnych kredytów, z jakich korzystają miasta, w których lewica ma cokolwiek do powiedzenia, tak jak tutaj w Łodzi, jak w Dąbrowie Górniczej, jak we Włocławku. Tylko budowa mieszkań na wynajem da młodym ludziom poczucie bezpieczeństwa i wolność wyboru. Prawdziwą wolność do tego, żeby układać sobie życie tak, jak chcą.